W Domu Kultury Zacisze podczas kolejnej giełdy inicjatyw artystycznych odbyło się spotkanie z Tomaszem Stępniem, którego pasją jest fotografowanie z lotu ptaka. Na wielkim ekranie zaprezentował zdjęcia z cyklu Warszawa, Praga, Targówek z lotu ptaka. Tomasz Stępień, fotografik, którego albumy i wystawy cieszą się ogromnym powodzeniem, odkrywa przed nami stolicę z zupełnie nowej, fascynującej perspektywy. Z lotu ptaka. W Muzeum Plakatu w Wilanowie już po raz szesnasty Salon Plakatu Polskiego. Na salonie zobaczyć można ponad pięćset prac. To ogólnopolski przegląd najnowszej sztuki plakatu z ostatnich dwóch lat. Plakaty na każdy temat, zarówno uznanych, jak zupełnie młodych twórców. Tym razem ekspozycja połączona jest z czterdziestymi piątymi urodzinami muzeum, pierwszej na świecie placówki muzealnej poświęconej sztuce plakatu. Dziś może ono pochwalić się liczącą pięćdziesiąt siedem tysięcy tytułów kolekcją. Wystrzałami z falkonetów rozpoczął się osiemnasty już warszawski turniej rycerski o szable króla Zygmunta trzeciego Wazy. Jego tematem przewodnim była w tym roku odsiecz wiedeńska. Rycerze rywalizowali w wielu dziedzinach. Turniej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku jest organizowany na warszawskim Bródnie przez Dom Kultury Świt. Cieszy się z roku na rok coraz większą popularnością. Jak widać, rośnie nowe pokolenie jego miłośników. Było trochę chłodno, ale prawdziwym wioślarzom to nie przeszkadzało. W drugiej już edycji regat wioślarskich Pucharze Wisły, zorganizowanym przez Towarzystwo Wioślarskie Syrenka, wzięło udział blisko stu zawodników. Po rozgrzewce sędziowie w motorówce stanęli wraz z zawodnikami na starcie. No i poszli, a właściwie popłynęli. Obok ósemek ze sternikiem do ciekawych należały rywalizacje czwórek. Zwyciężyła w nich osada Krzysztof Kuderko, Marek Szelągowski, Robert Antonik, Bartek Koc. Gratulujemy!
W Ogrodzie Botanicznym w Powsinie trwa osiemnasty Międzynarodowy Festiwal Pianistyczny Floralia Muzyczne – Muzyka w kwiatach. Tym razem w ramach Estrady Młodych z recitalem wystąpiła Martyna Smolińska, studentka Warszawskiego Uniwersytetu Muzycznego imienia Fryderyka Chopina. W każdą niedzielę do końca czerwca na tarasie zabytkowego dworku Fangorów można dwa razy dziennie wysłuchać koncertów Wśród kwiatów.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.